Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Squid Game 2 na Robloxie. Za niedługo zaczniemy. No, nie tak za niedługo, minuta 30. Jeśli spodoba wam się film, zostawcie łapkę, subikę i oczywiście dzwoneczek. Wiem, że może mnie słabo słychać, bo mam bardzo słaby mikrofon. Więc jak już to oglądniecie sobie bez dźwięku. Wiem, że trochę nudna, ale uwierzcie mi, za niedługo kupię sobie nowy mikrofon. W końcu się tego chyba doczekacie. Okej, jeszcze minuta i 10 sekund, zanim zaczniemy. Co tu można? Już jak widzicie, ja już tutaj kilka razy w to grałem. To może jakąś skrzynkę za... Stworzę to. Co to jest? Jakieś pały. Coś tu się losuje. Sky, Chalk. Unikat jakiś? Nie wiem, o co chodzi. Co to? Dobra. Wake up in the middle of the night. Okej, jeszcze tylko pół minuty. Tutaj, ile tutaj tych babskich baconów. Co tu się dzieje? Aż mam lagi. Znaczy nie mam lagów, ale mam lagi. Nie mam, ale mam. Dobra, jeszcze tylko 10 sekund. No i zaraz zaczynamy. Jak chcecie, to też będę mógł dla was nagrać inną gierkę ze oczywiście Squid Game. Taką jeszcze lepszą. Na razie wziąłem tą, bo to jest taka pełnoprawna dwójka, a w tej, co ja gram bardzo dużo w tą, to tam nie jest taka pełnoprawna dwójka, po prostu tam jest Mingle i Penta i jest normalny ten, że jest laleczka, Dalgona, Penta, Mingle i szklany most i ta ostatnia konkurencja. Dobra, pierwsza konkurencja, czerwone światło, zielone światło. Przejdź na drugą stronę, zanim zegar uderzy w zero. Przestań się ruszać, gdy lalka powie czerwone światło. Okej, szybko biegniemy tam, bo to zaraz się oczywiście zacznie. Biegniemy. Zielone światło. Już czerwone światło, trzeba się zatrzymać oczywiście. O, już nie zorientowałem się.
Okej, biegniemy, zielone światło. Nadal zielone. Już przed metą. O, już zielone! Ja mam jakiś czas reakcji minus 1000, nie? Okej, jeszcze 30 sekund mają pozostali gracze na ukończenie toru. Toru, no. Tej konkurencji.
Dopiję jeszcze te pierogi, zobaczę, co to jest te chemikalia.
10 sekund. Tutaj już każdy przeszedł, oczywiście. Dobra, teraz będzie tak. Oj, oj, oj. Masz stan zdrowia ranny i krytycznym po krytycznym umierasz. Ja się boję. Mam tutaj typa, którego bije. Mnie też bije. Razem się bijemy. Boję się. Jeszcze 77 sekund, obok mnie jest jakiś bacon i no. Odnawiam się powoli zdrowie. Mam numer 386. Szkoda, że nie... Przepraszam. Szkoda, że nie 456. Bum, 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 bum. Nie wiem, co robić. Chodź no tu. Gdzie się ktoś odważy tutaj zbliżyć. O, chodź tu. O, taka cwana byłaś? Jeszcze 37 sekund. Raczej to przetrwam. Nie zdarzyło się jeszcze, abym przegrał na tym oczywiście. O, lecę. Zabiję go. Zabiję ją. Żona umarła. Wracam do swojej kryjówki, do swojej komnaty. Jak ona użyła? Ale ten ktoś ma lagi. Widać to. O. Ja wszędzie nie wiem, co się dzieje. On tu jest, czy on tu nie ma? Nie wiem. Dobra. Ta noc została oczywiście przeze mnie przetrwana. A jakby inaczej. Teraz pęta. Ukończ wszystkie minigry w swojej grupie, aby przejść do następnej gry. Ale tutaj też bardzo zależy, czy będziesz miał ogarniających teammateów, dlatego że no to jest dosyć ciężkie. Znaczy nie jest aż tak ciężkie, ale no musisz mieć ogarniających teammateów, jeśli chcesz to przetrwać. Okej, zobaczymy, czy będziemy pierwsi, czy będziemy czekać. I Oj, czekamy. Nie, tak. Dobra, jestem drugi. Oj, oj, oj. Dobra. Wcześniej jeszcze ja grałem raz sobie w to. To byłem właśnie ostatni, i tak czułem, że jest taka na mnie taka presja. Ostatnie jest takie średnie ciężkie, ale mi się wtedy całe ręce trzęsły. Dobra, rób to. Dobra, teraz ja. Co to będzie? O jest. Dobra, udało się. Dawaj, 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 lecimy, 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 dawajcie, półtorej minuty mamy. Dawajcie, dawaj, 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 Masza Ampi, Masza Ampi, lecisz. Gracz numer 102. O, to jest w ogóle 008. I to jest 15 też. Dawaj, no co ty nie umiesz prostego zadania zrobić? Dawaj, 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 Masza, Masza, lecisz, Masza. Dobra, brawo. Teraz ty, gracz numer 97. Uda ci się, uda ci się, dawaj, mam jeszcze 50 sekund, lecisz, lecisz, lecisz. Na pewno nam się uda. Brawo, super. Teraz jeszcze ostatni, 159 graczu, dawaj, bacon, kolejny wam. A co? Dawaj, wiem, że to jest ciężkie, ale wiem, że dasz radę. Dawaj, dawaj, 30 sekund. Let's go! Udało nam się. Udało nam się, let's go! Dobra, teraz oni są na piątym i ostatnim. Ale raczej odpadną. No na pewno odpadną. Dobra, teraz lecą następni. Dobra. Pójdźmy sobie tutaj do nich. Dobra. Tu mamy ryje chyba z restu imprez. Dobra, teraz ta baba, to jest Team Bab. Dobra, już są na trzecim zadaniu. Minutę, powiem półtorej minuty. Dawaj, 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 dawaj. Ja sobie otworzę skrzynkę.
Dobra, otwieram to. Czy będzie coś fajnego? Czy wyleci coś fajnego? Sprouts. Jak on w ogóle wygląda? Takie coś. Jeszcze założę sobie, go wygląda bardzo ładnie. Nie wiem, co w nim jest tutaj. To jest jakaś kapusta? <laughs> Marihuanina? Dawaj, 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 dawaj. Lecisz, lecisz. Super, lecisz. Nie dasz rady, dawaj. Oni przegrają! Oni to rzeczywiście... Tak, oni to przegrają. Tak, już oni to wygrają. Dwóch przeszło! Nie, oni przegrali. A, nie, oni wygrali wtedy. No tak, no. Będzie chyba jeszcze jedna runda, czy... Będzie... Może będzie dogrywka, ale nie wiem, wątpię. Bo tu myślę, że nie będzie raczej. Ale tak, nie będzie, nie będzie. Teraz Mingle. When finds room the correct amount of numbers, you cannot leave the room after entering. Dobra, idziemy na karuzelę. Jak ja tu odpadnę w pierwszej rundzie, to się nie zdziwcie, bo ja jestem bardzo słaby w Mingle. Dobra, jak coś, to idę z tym Wiktor! Ale to jest ten, co ja byłem z nim w Mingle. O fuck. Okej, kręcimy, kręcimy. Cztery osoby. Mam cztery. Idźcie sobie. Mamy cztery. Mam cztery osoby. To są trzy osoby. Cztery są. Na prost. No co jeszcze u mnie wypierdoliło? No kurwa, żarty. No ile... Co się dzieje? O! O, wygrałem! O! <laughs> Cud! <coughs> Dobra, udało się. Godzilla. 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 Dobra. Druga rundka, lecimy. 11 osób już zostało tylko. O kurde. Prawie 3000 hajsiwa.
Cztery osoby. Kto, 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 kto? Dobra, ja jestem z wami. To jest pięć nas. No nas jest sześciu. Jesteśmy czterech. Jeden, dwa, trzy, cztery. Udało się! Jest! Jej! Jesteśmy najlepsi! Ugu, gaga, gaga, gugu. Let's go! Jeszcze? 8 osób i jeszcze? Potem raczej będzie szklany most albo przeciąganie liny, ale jak nie będzie parzystej liczby, to raczej będzie szklany most. Ale chyba w drugim sezonie nie było. Nie, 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 sorry, pomyliłem się, nie było. Ale zawsze jeszcze przeczytałem do tej mojej takiej jednej gierki ze Squid Game. Zawsze tam było to, wiesz, tak nie porówno. Dobra. Cztery osoby znowu. Mam cztery, mam cztery. Jest, są cztery, są cztery. Biegnijmy do przodu. Jest ktoś ze mną? Dwie, trzy, jeden, dwa, trzy. Trzy osoby mamy. Nie, cztery mamy. Trzy, cztery, cztery, let's go! Chyba przetrwałem mingle. Chyba, nie wiem. Amagiata, let's go! Jeśli ja przetrwałem mingle, to to będzie jakiś cud, kurde. Co tu się stało? Jakim ja 8 Aha, każdy przetrwał. Nie wiadomo dlaczego. Dobra. Zając moje szczęście, to pewnie teraz odpadnę, ale no. Cztery osoby znowu. Kto do mnie? Tutaj, trzy osoby mamy. Chodź ktoś. Dobra, cztery mamy. Trzy mamy. Trzy mamy, cztery. Cztery, cztery. Dobra. Biegnij! Dobra, mamy cztery. Let's go. Udało się. Jeden, dwa, trzy, cztery. Wow, umiem liczyć.
No, planuję taki dłuższy film, może 25 minut, 30 minut, bo mam dużo wolnego czasu. Jeszcze! 8 osób dalej, co się dzieje? Godzilla. Godzilla. Ale może nie, bo... Oho. Dobra, udało się. Bathroom brał. O nie! Jest ta bitwa w łazience. Mogłem kupić to z tymi... O, tymi. Ja nie chcę być jak Thanos, jak coś. Nie można skakać. Ja się trzymam z dala od innych. Ja się nie klepię. Ja się nie chcę klepać. Jestem zdrowy na umyśle. Ona deda. Ona dedła. Ja, mama ja PDD. O, jestem w kiblu. <laughs> Jestem bezpieczny. Jak już to wejdę sobie tutaj. <laughs> Ale ja mądry jestem. A jak tam ktoś będzie? To lecimy. 1 na 1 na 1. Ej, ja nie wiedziałem, że tu wchodzić można nawet. Godzilla. Godzilla. 20 sekund. 8 osób. A magiat, ale go. I taki sens ma to, że... Nie włazić mi, ja sram. Jaki sens ma to, że... O! A to... A, bo ona nie weszła. Jaki sens ma to, że... O, ktoś umarł jednak. A jaki sens ma to, że tu jedna osoba umrze i sru? Jak chcę wyjść? Co teraz? Rebelion. Co to jest ten rebelion? To jest... O co tu chodzi? You will be split two teams and... Aha, trzeba będzie bum-bumować się? Tak, trzeba będzie się bum-bumować. Tak, tu się bum-bumuje. Tak, bum-bumować się będzie trzeba. Ja zbum-bumuję ich wszystkich. O, też lubi robić bum-bum. Gdzie jesteście? Ja was zaraz bum-bumuję. Ej, bo ja się boję tu być sam na środku, ja nie chcę. Gdzie oni są? Niech ktoś pójdzie ze mną. O, tam ktoś.
Wziąłem. Jak... O, przeładowało mi się. Dostała, dostała, dostaję, dostaję, dostaję. Dawaj, dawaj, jesteś dead, jesteś dead. Biją, biją, biją! Dostała, dostała, ona jest dead, ona jest dead. Zabiłem! Co jeszcze? Kto jeszcze? Jeszcze ty, jeszcze ty, jeszcze ty. Leżysz, ty leżysz. Zabita! Co? Co teraz? Jeszcze raz. Dobra. Jest to, jest to, jest to. Bije, bije, bije. Jeden dead. Grało się w Fortnite'a, to się grać i w to umie. Ty jesteś dead. Teraz, o ile się nie wydaje, to jestem z tym typem 1 na 1. Co się stało? Wygrałem! Za pierwszą próbą! Wygrałem! Jej! Wygrałem! Nie wiem, jak to zrobimy, ale wygrałem! Let's go! Yes! Jestem najlepszy! Udało mi się! Tu, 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 tu. Dobra widzowie, ale jeśli podobał wam się ten odcinek, zostawcie łapeczkę w górę, subika, no i oczywiście subika. Jak subika, to z dzwoneczkiem. Siemka.